Dzień dobry Państwu, Tomasz Piekielnik. W tym wideo mieszanka ciekawych tematów. Po pierwsze, grupa Bilderberg właśnie obraduje. To najbardziej elitarne, zamknięte spotkanie świata. W agendzie na ten rok depopulacja, migracja i przyszłość kontroli nad społeczeństwami. Między innymi na to spotkanie udał się pan Radosław Sikorski, szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych, ale jest to wizyta raczej prywatna, z racji tego, że jest mężem swojej żony, Anne Applebaum, która jest także członkiem grupy Bilderberg. A złośliwi mówią, że jest to też agentka prowadząca swojego męża. Nie rozstrzygam, powtarzam tylko, co słyszałem od jednego z zaznajomionych w temacie rozmówców. Kolejna katastrofa lotnicza. W minionych tygodniach, w minionych dniach, przepraszam, w Indiach miała miejsce katastrofa lotnicza. Zginęło już ponad dwieście siedemdziesiąt osób. A przecież w ostatnich miesiącach mamy całą serię dziwnych incydentów. Pamiętacie Państwo tamten rok? Awarie, wypadki, samoloty spadały. Niektóre nie mogły startować. Mieliśmy też całkiem niedawno, bo w kwietniu, katastrofę śmigłowca. Helikopter spadł do rzeki. Wszystko w Nowym Jorku. Z rodziną zginął szef Siemensa na pokładzie tego śmigłowca. Tymczasem w Ameryce zamieszki w Los Angeles wymknęły się spod kontroli. Godzina policyjna została we wtorek już wprowadzona. Przemoc, płonące ulice i uwaga, ciekawostka. Szeryf Florydy, który ostrzega przed tym, że jeśli to wszystko rozprzestrzeni się na Stany Zjednoczone, a w szczególności na Florydę, to on publicznie grozi demonstrantom, że będzie do nich strzelać. I na koniec Robert Kennedy junior, czyli szef Departamentu Zdrowia U S A, zaskoczył świat swoją nową decyzją. Otóż zwolnił cały amerykański komitet do spraw szczepień. A w Polsce lekarze, którzy zadawali pytania, podpisywali się pod petycjami. W interesie zdrowia publicznego ciągani są po sądach lekarskich. Zapraszam na dalszą część. Będą publikacje prasowe dla celów prawa cytatu, ale także po to, by popolemizować z zawartymi tam tezami. Dziękuję także za subskrypcje, komentarze i udostępnienia. Dziękuję także za wsparcie finansowe i klasycznie polecam linki znajdujące się w opisie filmu, które dadzą Państwu możliwość wspierania kanału finansowo, do czego zapraszam. Rzeczpospolita donosi dwunastego czerwca, krótko przed weekendem, że Polacy pojawią się na spotkaniu grupy Bilderberg. To zamknięta dyskusja elit o wyzwaniach świata. Można mieć wątpliwości, czy to dyskusja tylko i wyłącznie, czy nie jest to spotkanie tychże właśnie elit. Często ludzi, którzy stoją na czele przepotężnych firm, które władają miliardami, budżetami większymi niż budżet Polski na przykład. Czy to nie spotkanie takich elit po to, aby decydować, w jakim kierunku będą wdrażane Ideologię. W elitarnym spotkaniu ważnych tego świata wezmą udział politycy i przedsiębiorcy. Spotkanie grupy Bilderberg rusza dziś w Sztokholmie, czyli ruszyło dwunastego czerwca, ale potrwa do piętnastego czerwca. Szef polskiej dyplomacji Radosław Sikorski wraz z Rafałem Brzoską, twórcą InPostu oraz ostatnio liderem polskiej deregulacji, a także Wojciechem Kostrzewą, prezesem Polskiej Rady Biznesu, zostali zaproszeni na tegoroczne spotkanie grupy Bilderberg, które właśnie trwa w Sztokholmie. To trzy dni bardzo szczerej i otwartej dyskusji w gronie zaledwie stu dwudziestu pięciu osób. Bez obecności mediów. Jestem obecny po raz trzeci na konferencji odbywającej się od lat pod patronatem króla Holandii i jest to dla mnie jak naj-, najbardziej wartościowy format, w jakim uczestniczyłem. No i ja zadam tu szereg pytań, szanowni państwo. Czy to na takim spotkaniu poda-, padają decyzje, aby na przykład pan Sikorski nawoływał do zestrzeliwania rosyjskich rakiet nad Ukrainą? Lub po prostu ogólne wytyczne, dyrektywy, by y, realizował taki, a nie inny kierunek polityki międzynarodowej? Bo przecież pan Sikorski nie potrafi oddzielić od siebie, y, wydzielić sobie dwóch sfer, tak jak nikt nie potrafi. Każdy, kto piastuje urząd, nawet, drodzy Państwo, w czasie prywatnym i w swojej przestrzeni prywatnej, powinien, w mojej opinii być przynajmniej, transparentny. A udawanie się na spotkania w gronie tak wpływowych osób, które mogą coś ofiarować albo czegoś wymagać od uczestników, tym bardziej, że dzieje się to wszystko poza kontrolą mediów i służb, powinno być co najmniej poddane także krytyce w mediach głównego nurtu, a nie jest. I to, co mówię, szanowni państwo, moglibyście z powodzeniem pomnożyć przez x i podnieść do potęgi y, bo cóż, ograniczenia YouTube'a są jakie są. Tutaj wielu ważnych pytań zadać nie można. Wskazać na pewne związki bardzo istotne YouTube nie pozwala, bo byłoby nazwaniem rzeczy po imieniu. Czytamy dalej. W tym roku w Sztokholmie Polska jako jedyny kraj ze wschodniej flanki NATO i Unii Europejskiej jest reprezentowana przez ministra Sikorskiego, Rafała Brzoskę oraz przeze mnie, mówi Wojciech Kostrzewa, szef P R B oraz członek Rady Nadzorczej spółki Gremi Media, wydawcy Rzeczpospolitej. Czy to nie na takich spotkaniach podejmowane są decyzje dotyczące chociażby tego, aby wejść w przestrzeń taką jak cyfrowe pieniądze, cyfrowa waluta, jak kontrola tożsamości internetowej, czyli cyfrowej? Czy to nie na takich spotkaniach podejmowane są decyzje albo przekazywane są podjęte gdzieś indziej jeszcze decyzje? Bo uważam, że z uwagi na to, że jawne jest to spotkanie i jawne jest też to mniej lub bardziej, kto tam bierze udział, przynajmniej w części, to nie jest to najwyższy szczyt Deep State, mówiąc wprost. Co to jest grupa Bilderberg?
Te spotkania przyciągają co roku sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu osób, przywódców światowej polityki, biznesu i organizacji międzynarodowych. I co? I myślimy, szanowni państwo, że tam tylko i wyłącznie prowadzona jest dyskusja, a niby w jakim celu? Niby po co miałaby ta dyskusja być prowadzona? No wszelka dyskusja, która nie kończy się konkluzjami, wszelkie spotkanie, które nie kończy się ustaleniami, jest przecież bez sensu. No ja przynajmniej jako już człowiek, który chodzi parę lat po tym świecie i funkcjonuje tak w biznesie, komentuje politykę, geopolitykę, nieco uczył się historii. Myślę, że w cudzysłowie teraz, za stary jestem, aby dać sobie wmówić takie bajki, że wybierają się tam tylko po to, by podyskutować. Tam jest dostęp do, w mojej opinii, właśnie ultrapoufnych informacji, do trendów, tendencji, nie które się dzieją na świecie albo będą się dziać, tylko do tego, co jest wdrażane. Umówmy się, przynajmniej w mojej opinii tak to właśnie wygląda. Może ktoś z Państwa się dziwić, że często powtarzam, w mojej opinii, moim zdaniem, no a to po to, żeby dbać o bezpieczeństwo własne i tego kanału. Bo póki co przysługuje w Polsce na mocy konstytucji jeszcze swoboda głoszenia, wyrażania własnych poglądów, czyli opinii. A stwierdzanie czegoś kategorycznie jest już ryzykowne. O, drodzy Państwo. W tym roku wśród osób zaproszonych są też wojskowi, szefie największych banków, prezesi firm motoryzacyjnych, koncernów technologicznych, linii lotniczych czy przedstawiciele wielkich firm medialnych. A być może, skoro są to członkowie grupy Bilderberg, to tak niczym członkowie różnych organizacji uiszczać muszą składki członkowskie. A może tu składkami nie są po prostu wypisywane czeki płatności kartą, czy gotówką, czy też przelewy. Może tutaj składką członkowską jest coś innego. Są większej rangi, większego kalibru wysługi, ale przywileje, benefity z uczestnictwa w tym, że elitarnym gronie Bilderberg też polegać mogą nie tylko na prawie do wzięcia udziału w takim spotkaniu, tylko na uzyskaniu dzięki temu hmm, możliwości, nazwijmy to, by jako na przykład zadeklarowany polityk w danym momencie zostać aktywowanym i uzyskać jakieś apanarze, ale oczywiście piastując stanowisko, piastując dane stanowisko, oddać jakąś wysługę. Z kolei będąc w biznesie, tu również, drodzy Państwo, musi grać bilans składek i korzyści. To tak jak każdy, kto przystępuje do jakiegoś zrzeszenia, czy to przedsiębiorców, czy to do jakiejś organizacji, właśnie w swoim rozrachunku wie, że musi się temu zgadzać. Pytanie, czy tak nie jest i tutaj? Jestem w tej chwili na stronie internetowej Bilderberg, Bilderberg Meetings. Widzicie Państwo adres internetowy. I tutaj mamy daty. dwunastego do piętnastego czerwca Sztokholm.
Jakie są to tematy tutaj przedmiotem tychże rozważań, obrad, rozmów? No, proszę bardzo. Zerknijmy do ostatniego punktu. Depopulacja i migracja. Tłumaczę na język polski za pomocą Google Translatora. Tematami tejże debaty będą stosunki transatlantyckie, Ukraina, gospodarka U S A, Europa, Środkowy Wschód, oś autorytarna, innowacje i odporność w dziedzinie obronności, sztuczna inteligencja, odstraszanie i bezpieczeństwo narodowe, proliferacja, geopolityka energii i minerałów krytycznych, depopulacja i migracja. No i cóż, może, tak jakby chcieli pewnie ci tworzący tę agendę, by wszyscy myśleli o tym, iż to jest punkt w, w rozmowach, o którym będą poruszane te tematy, jak reagować mianowicie na te zdarzenia. A ja zadaję pytanie, czy czasem nie jest to rozmowa na temat jakiegoś dalszego etapu tego, co przecież widzimy się dzieje, na co Unia Europejska kiedyś była otwarta, a w tej chwili szczodrze się tym z Polską dzieli, chociażby poprzez działania Niemiec, poprzez działania zobowiązujące do mechanizmu relokacji migrantów i tak dalej, i tak dalej. To jest całe mnóstwo pytań, które z racji tego, że mamy dzisiaj dostęp do informacji dzięki internetowi, szybki, możemy porównywać informacje, po które sięgamy, wyciągać własne wnioski, no to myślę, że już dawno minęły czasy, kiedy można wmawiać ludziom takie bajki, że są to spotkania tylko i wyłącznie organizowane po to, by podyskutować sobie. Prawda? No ale cóż, widać, Deep State ma się dobrze. W Europie jeszcze się nie przyjęło mówić o tym oficjalnie, ale w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych, nawet w oficjalnych mediach tego typu określenie już zafunkcjonowało. Już nikt się z nim nie kryje. W szczególności w trakcie wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych ludzie z otoczenia prezydenta Donalda Trumpa także mówili o tym bardzo wprost. Ludzie tacy jak pani Tulsi Gabbard, pan Tucker Carlson, pan Robert Kennedy junior Choć być może po części muszą jakoś, no bo taka jest polityka, zafunkcjonować. Rozmawiając przynajmniej z tymi, którzy tę sferę reprezentują. Teraz Los Angeles, czy w ogóle zamieszki w Stanach Zjednoczonych. Artykuł z piątku trzynastego czerwca. Sąd uznaje decyzję Trumpa za nielegalną. O co tu chodzi? Zamieszki w Los Angeles wymykają się spod kontroli. Prezydent Trump wysłał Gwardię Narodową bez zgody stanu Kalifornia, co budzi kontrowersje. Sąd z kolei uznał tę decyzję za, tę decyzję za nielegalną, a sąd apelacyjny ją zawiesił. To tylko dolało oliwy do ognia.
Zamieszki przybierają na sile. Szef lokalnej policji przyznał, że sytuacja wymknęła się spod kontroli, co potwierdzają eksperci ostrzegający przed dalszą eskalacją. Prezydent Donald Trump zadecydował o wysłaniu tysięcy żołnierzy Gwardii Narodowej do miasta mimo braku zgody władz federalnych. I coś tutaj dziwnego dzieje się w tym stanie Kalifornia. Gavin, David, Gavin Newsom, gubernator stanu Kalifornia, no to ten człowiek, który urzęduje za czasów pożarów, które miały miejsce niedawno w rejonie Pasadeny, w rejonie Los Angeles, pamiętacie Państwo, co tam się działo, to ten sam burmistrz, który oskarżony był przez prezydenta Donalda Trumpa o to, że dzięki, przez, a nie dzięki, przez jego rządy Kalifornia w tym rejonie, gdzie były pożary, została pozbawiona dostępu do, do wody. Zostały zawrócone, inaczej poprowadzone jakby celowo, być może, kto wie, kanały, a nawet jakaś rzeka. Po to, żeby nawet hydranty przeciwpożarowe nie mogły tam służyć w czasie, kiedy była tego, była tego wielka potrzeba. Kalifornia to taki stan, który jest bardzo do przodu w tematach demokratycznych, uśmiechniętych, w wszelkich tematach skręcających w lewo, wdrażających nowoczesność, w cudzysłowie nowoczesność, odejście od wartości, od konserwatyzmu, od konserwatyzmu. To też ciekawe miasto, Los Angeles, prawie połowa, bo około czterdzieści procent populacji to Latynosi, którzy dzień po dniu w tej chwili uzewnętrzniają swoje żale protestami na ulicach. Decyzja Trumpa o zmobilizowaniu czterech tysięcy żołnierzy Gwardii Narodowej oraz siedmiuset Marines spotkała się z oburzeniem lokalnych władz. I to oburzenie lokalnych, lokalnych władz i lokalnych mediów, a także mediów ponadregionalnych, czyli generalnie nazwijmy to mediami z zasięgami w całych Stanach Zjednoczonych, jak C N N, objawia się tym, że na przykład nie dokumentują swoimi kamerami ani wypowiedziami reporterów takich sytuacji jak dostarczanie przez jakieś zorganizowane siły tego, by te zamieszki, czyli tego, co potrzeba, by te zamieszki mogły trwać, by ludzie, którzy uczestniczą w nich, mieli na przykład maski gazowe, race, by mogli prowadzić to, co tam prowadzą, robić to, co tam robią w sposób zorganizowany. Tajemnicą Poliszynela jest, że stoi za tym coś więcej niż tylko, w cudzysłowie teraz, wściekłość ludzi. Ona jest kierowana i organizowana. I to wszystko Stanom Zjednoczonym grozi, że rozleje się na resztę terenów Ameryki Północnej. Kolejna publikacja, która dotyczy tego tematu właśnie ciekawego, zobaczmy, chociaż mam jeszcze dwie dla Państwa. Godzina policyjna w Los Angeles. Zamieszki nie ustają. I tutaj mamy krótki materiał wideo z tego, jak wygląda sytuacja w Los Angeles. Prawda, że Nieciekawie? W związku z eskalacją przemocy i aktami wandalizmu podczas protestów przeciwko obławom na imigrantów, burmistrzyni Los Angeles Karen Bass ogłosiła wprowadzenie godziny policyjnej w centrum miasta. Protesty trwają też w innych dużych miastach, między innymi w Nowym Jorku. I następny artykuł p c h dwadzieścia cztery kropka p l. Cytat: zabijemy was. Cmentarz czeka. Szeryf z Florydy zwraca się do protestujących. Władze stanu Floryda szykują wielką akcję deportacyjną nielegalnych imigrantów. Wyprzedzając spodziewane protesty mniejszości etnicznych i lewicowych bojówek, główny szeryf ostrzegł potencjalnych demonstrantów, że policja będzie działać bezwzględnie. Cały świat obiegły sceny protestów, jakie przetoczyły się przez Kalifornię w odpowiedzi na masowe deportacje nielegalnych migrantów. I co robi Floryda? Szeryf stanu Flo-, Floryda zapowiedział to, co było, drodzy Państwo, cytatem. Mówiąc krótko, nie ryzykujcie, nie róbcie tego, będziemy bezwzględni. To powiedział szeryf Florydy. I pytanie, jak rozwiną się dalsze działania? Czy te protesty przerodzą się w coś większego, zorganizowanego? Czy będzie to próba destabilizacji U S A? Może jakiejś secesji? Rok temu mówiliśmy o tym w kontekście tego, co się wydarzyło w Teksasie, czy w zasadzie nawet półtora roku temu, a chodzi o głosy, jakie pojawiały się o możliwości odłączenia stanu Teksas w związku z tym, że władze federalne nie pomagają, a przeszkadzają w utrzymaniu szczelności granicy Teksasu z Meksykiem. Ten temat został problem zażegnany, ten temat przycichł. Pytanie, co będzie dalej? Czy Ameryka jakoś się podzieli? Bo nawet sami Amerykanie dziś, gdy się z nimi rozmawia, wskazują, że Stany są tak podzielone jak nigdy dotąd. I sytuacja w ogóle w Ameryce jest w tym kierunku prowokowana. Pytanie, przez kogo? Przechodzimy teraz do tematu decyzji R F K, czyli Roberta Kennedy'ego juniora, który zwolnił cały amerykański komitet do spraw szczepień. To wydarzyło się w minionym tygodniu. Mam tu dla Państwa publikację B B C. Ciekawe, prawda? Sekretarz zdrowia w Stanach Zjednoczonych Robert F. Kennedy junior, sceptyk szczepionek, tu jest napisane, a ja uważam, że człowiek realistycznie patrzący przez empirię na to, co się wiąże z takim bardzo nadgorliwym stosowaniem tych preparatów. Usunął wszystkich siedemnastu członków komisji, która wydaje oficjalne rządowe zalecenia w sprawie szczepień. I pan Kennedy zasłynął z tego w Stanach Zjednoczonych, że mówi chociażby o tym, iż jest nie na, jest nie na miejscu, jest czymś totalnie chorym, że nie można pozwać w Stanach Zjednoczonych koncernu produkujące te pre-, produkującego te preparaty, jeśli pojawiają się odczyny po preparatach.
Zamierza też z tym walczyć. Pierwsza sprawa. Druga rzecz. Za czasów pandemii również krytykował obowiązek przyjmowania preparatów właśnie. Ogłaszając tę decyzję w artykule redakcyjnym na, czy w Wall Street Journal, Kennedy stwierdził, że przyczyną podważania zaufania do szczepień są konflikty interesów w doradczym komitecie do spraw praktyk szczepień. A jak jest w Polsce? Niejaki Grzesiowski, szanowni państwo, naczelny zamordysta sanitarny w Polsce, tak nazywany jest on przez wiele osób, którym nie podoba się to, że straszy ciągle w Polsce jakimiś zarazami, pandemiami. Mało tego, nawołuje bez opamiętania do tego, by się szczepić, nie myśląc w ogóle o odczynach poszczepiennych, nie myśląc w ogóle o tym i nie tłumacząc, jak racjonalnie sprawdzić, zweryfikować brak przeciwwskazań do przyjmowania tychże substancji do naszych organizmów. A przecież to chyba podstawowa rzecz jest. Przede wszystkim nie szkodzić. To jest podstawowa wytyczna, to jest podstawowe przekazanie, dogmat medyków, lekarzy. Czy nie pana Grzesiowskiego? Czy słyszeliście państwo jakieś wypowiedzi na ten temat? Bo niekoniecznie ja sobie takie przypominam. Ale właśnie pan Grzesiowski jest też na liście osób opłacanych przez koncern, koncern Pfizer. Proszę o to dowód. radio maryja kropka p l. Tytuł publikacji z dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Cytuję. Wieszcz covidowej apokalipsy na liście płac Pfizera. Doktor Paweł Grzesiowski, szef Głównego Inspektoratu Sanitarnego, straszący powrotem epidemii COVID dziewiętnaście, jest na liście osób opłacanych przez Pfizera. Tak wynika z raportów opublikowanych przez koncerny farmaceutyczne. I co Państwo sądzicie o tym? To nie jedyna publikacja. Kolejny nasz serwis do rzeczy. Koncerny farmaceutyczne opłacają lekarzy. I to tych lekarzy, którzy decydują o tym, że te preparaty, które produkują te koncerny, które opłacają tych lekarzy, obieg zamknięty, prawda? A ci lekarze mówią, żeby te preparaty przyjmować. To oni decydują o zaleceniach, nakazach przyjmowania tychże preparatów. Czy nie jest to zatem analogiczna sytuacja jak ta, z którą rozprawił się w Stanach Zjednoczonych Robert F. Kennedy junior? W mojej opinii absolutnie tak. Kennedy powiedział, że chciał zapewnić, że Amerykanie otrzymają najbezpieczniejsze szczepionki, jakie tylko możliwe. Lekarze i eksperci do spraw zdrowia skrytykowali Kennedy'ego za długotrwałe kwestionowanie bezpieczeństwa i skuteczności szeregu szczepionek. A czy wiecie Państwo, że o czym prasa lubi milczeć i media głównego nurtu, że pan Robert F. Kennedy junior także pokazuje dane liczbowe, dane statystyczne, ilokrotnie zwiększyła się na przykład zapadalność dzieci na autyzm w okresie czasu, na przestrzeni którego Zaczęto stosować bardziej określone preparaty. No więcej tutaj nie będę dopowiadał, bo to są rzeczy z gatunku, można powiedzieć, już świata medycyny, a ja nie jestem lekarzem. Jeśli Państwo macie pytania, dlatego podkreślam to z całą mocą, w razie wątpliwości trzeba udać się skonsultować sprawy z zaufanym lekarzem. A jak jest w Polsce? Uważam, że całe szczęście, że w Polsce też następuje obudzenie. Polska się budzi, Polska interweniuje. I na czele stoi, stoją różni ludzie, coraz lepiej kojarzeni, choć muszą walczyć z takim oszczerstwem, nazwijmy to używanym, czy zakamuflowanym słowie antyszczepionkowiec. Ja uważam, że tych, którzy używają takiego sformułowania, powinniśmy chyba nazywać jakimiś szturmban szczepionkowcami, Oberhaupt zamordystami sanitarnymi i tym podobnie. No bo tak dla symetrii, prawda, żeby to było. Natomiast mam tu dla Państwa doniesienie serwisu T V P Info pod tytułem Kolejna interwencja Grzegorza Brauna. Poszedł do sądu i bronił. I tu jest napisane antyszczepionkowców, a ja tu bym zamienił to słowo i powiedział i bronił tych, którzy domagają się prawdy i domagają się poznania realiów szczepionkowych i domagają się bezpieczeństwa szczepionkowego. Rozpoczął się proces czterdziestu pięciu lekarzy, a więc w Polsce grilluje się ludzi, którzy między innymi w czasie zarazy, która według statystyki jest niepotwierdzona, to między innymi też podczas jednej z konferencji w Sejmie zostało publicznie podanych do wiadomości w Polsce. Nie widziałem przekazu na ten temat w T V P czy T V N, ale taka konferencja była transmitowana w, poprzez różne kanały YouTube. Między innymi, mówię tutaj według najlepszej mojej wiedzy, przez um, serwis YouTube, a konkretnie kanał Konfederacji Korony Polskiej. Konferencja, na których dane statystyczne prezentowane przez ludzi poważnych, dobitnie pokazująca, że według statystyk nie było pandemii. Że to była tylko operacja psychologiczna. Że liczba tych przypadków rzekomo covidowych to w zasadzie nie była taka, jak twierdziły media. Chodzi o, jeżeli chodzi o ten proces czterdziestu pięciu lekarzy, to chodzi o ich stosunek do szczepień podczas pandemii C dziewiętnaście, która, jak wiadomo, została w niewyjaśnionych okolicznościach, niewytłumaczalnie zakończona. A tym, który ją zakończył, był Władimir Putin. W dalszym ciągu nikt tematu w mediach głównego nurtu nie podnosi. Jak to się stało, że z dnia na dzień inwazja Rosji na Ukrainę spowodowała zakończenie pandemii? Ale na całym świecie, żeby to było lepsze, prawda? A więc i w Stanach Zjednoczonych, i we Francji, i w Chinach.
I we Włoszech, i w każdym innym państwie, które dołączyło, w mojej opinii, decyzją swoich władz politycznych ku zgubie, czy na zgubę swoich obywateli, do tej jednej wielkiej operacji. Tak to uważam. Która była nazywana oczywiście, jak była nazywana. Tak więc to, drodzy Państwo, są kwestie, które nie ma co dalej brnąć, myślę, warto się temu przyglądać, ale cały czas trzeba mówić głośno, że należy rozliczyć i pociągnąć do odpowiedzialności tych, którzy są odpowiedzialni za decyzje w tamtym czasie podejmowane. Za decyzje tak na poziomie administracyjnym, co do nakazów, zakazów, co do zamknięcia firm, rujnowania dobytku ludzi, zdolności zarobkowania, jak i co do tych, potrzeba rozmawiać o odpowiedzialności, którzy w ogóle podłączyli całą Polskę pod to wszystko, co wtedy się działo. Teraz dwa słowa, kolejny temat. Katastrofa w Indiach. Rośnie liczba ofiar katastrofy samolotu Air India. Na miejscu znaleziono co najmniej dwadzieścia siedem ciał. Ta sytuacja, drodzy Państwo, wydarzyła się w minionym tygodniu. Lokalne służby medyczne poinformowały, że na ten moment w wyniku katastrofy samolotu Air India w, Ahmama, w Ahmadabadzie śmierć poniosło dwieście siedemdziesiąt osób. I teraz dlaczego to jest temat, który przypominam? No bo pamiętajmy, co się działo niedawno, jeszcze w, chociażby na rzece Hudson River. Katastrofa śmigłowca. Augustin Escobar wraz z rodziną, hiszpański szef Siemensa, zginął w katastrofie helikoptera na rzece Hudson. Ile było takich przypadków? W ubiegłym tygodniu Cessna wpadła do wody, do oceanu u wybrzeży Kalifornii. Takich przypadków jest cała masa. Badając liczbę katastrof lotniczych, okazuje się, że mamy do czynienia z jakąś dziwną nieproporcjonalnością, przynajmniej w stosunku do poprzednich, czyli minionych lat. Nieznane są przyczyny tych katastrof. Ani tej w Nowym Jorku, ani tej w, Kar- w Kalifornii, ani tej w Indiach. Dlatego wracam do tego tematu. Artykuł z dziś, czternastego czerwca, Rzeczpospolita. Przyczyny katastrofy nieznane. Nowe kłopoty prezesa Boeinga. Prezes Boeinga, Kelly Ortberg i szefowa Boeing Commercial Stephanie Pope już byli spakowani, żeby wylecieć do Seattle, ze Seattle do Paryża. Mieli świętować sukcesy w odbudowie firmy i nowe zamówienia. Katastrofa Dreamlinera Air India zmieniła wszystko.
Nadal nie wiadomo, co było jej przyczyną i pojawiają się spekulacje, że mogła to być wina silników, nieprawidłowego wyważenia maszyny, błąd pilota, zderzenie z ptakami, których jest zawsze dużo na indyjskich lotniskach, wreszcie kłopoty z zasilaniem. Jak na razie nikt nie uważa, że mogła to być jakaś wada produkcyjna. Więcej będzie wiadomo, rzecz jasna, jak donosiła też prasa, po otwarciu czarnych skrzynek, które zostały już znalezione w jakichś zgliszczach. No i teraz skąd biorą się te liczne katastrofy? No jeżeli one dotyczyłyby tylko i wyłącznie samolotów jednego producenta, można byłoby spekulować wręcz o jakimś sabotażu gospodarczym. Jeżeli one by dotyczyły na przykład tylko i wyłącznie jednego państwa, można by się zastanawiać nad jakimś sabotażu, nad jakąś dywersją przygotowującą, poprzedzającą jakąś wojnę, czy tego rodzaju działaniem terrorystycznym. Ale my tutaj mamy praktycznie cały świat z tego typu sytuacjami. Kilka miesięcy temu w państwach europejskich, Holandia, Dania, w państwach skandynawskich również samoloty miały trudności. Co takiego się dzieje? Cóż, ciekaw jestem Państwa opinii. Dajcie proszę znać w komentarzach, co uważacie na ten temat. W tym wideo to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia kolejnym razem. Pozdrawiam, Tomasz Piekielnik.